Cześć moi drodzy. Zastosowania twierdzenia Pitagorasa, klasa ósma, część druga. Lustro ma wymiary dwa i dwie dziesiąte na dwa i dwie dziesiąte, czyli jest kwadratem. Hop. dwa na dwa, dwa na dwa. No, dwa przecinek dwa na dwa przecinek dwa. O, tak dokładnie. Czy można je przenieść przez drzwi o wymiarach jeden na dwa? Czyli to będzie dwa. Nie, nie będziemy porównywać rysunków. Eee, tutaj mamy jedynkę, tu mamy dwójkę. Eee, generalnie, żeby to lustro się zmieściło, to musimy mieć tutaj na wpionie nie przejdzie, no bo jest za długie, tak? dwa na dwa nie wejdzie w dwójkę. Jedyna opcja to musimy sprawdzić, czy wejdzie na ukos, ewentualnie pod innym kątem nachylenia, byle nie, że tak powiem, tą czarną kreską, tak, czyli w pionie, tak? Więc już delikatny ukos da nam, yy, da nam, da nam jakieś tam możliwość przeniesienia, ale musimy sprawdzić, czy yy, najdłuższy odcinek w świetle tych drzwi, czyli właśnie przekątna tego prostokąta, yy, pozwoli przenieść to lustro. No to sprawdźmy. W takim razie mamy sobie, yy, tu będzie nasz x, ta nasza przekątna, i to będzie x kwadrat jest równe dwa kwadrat plus jeden kwadrat. Czyli mamy x kwadrat to jest cztery plus jeden, czyli x kwadrat to jest pięć. W takim razie x to jest pierwiastek z pięciu. I teraz pytanie, ile to jest pierwiastek z pięciu? Pierwiastek z czterech to jest dwa, a pierwiastek z dziewięciu to jest trzy. W takim razie trzeba tutaj posłużymy się kalkulatorem i spierwiastkujemy sobie piątkę. To jest dwa przecinek dwadzieścia cztery setne. Czyli wychodzi na to, że zmieści się, no aczkolwiek nie wzięto pod uwagę grubości lustra, bo nie jest, to nie jest powiedziane, że tutaj w tym kącie to będzie tak dokładnie, no ale teoretycznie zmieścić się powinno. Dobra, zadanie następne. Hop, inny kolor. Oblicz pole prostokąta, którego przekątna ma długość siedem, a jeden z boków ma długość trzy pierwiastki z dwóch. Yy, dobra, no to mamy prostokąt, hop, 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 przekątna. Przekątna ma siedem, a jeden z boków, obojętnie który, ma trzy pierwiastki z dwóch. No to drugi ma x tradycyjnie, a pole tego prostokąta będziemy liczyć ze wzoru no a razy b, czyli bok razy bok. No to liczymy, szukamy tego x-a. No to tak, w takim razie x kwadrat plus trzy pierwiastki z dwóch też do kwadratu jest równe siedem kwadrat. Układamy twierdzenie Pitagorasa do tego. Yy, dobra, no to mamy x kwadrat To się równa czterdzieści dziewięć, bo siódemkę sobie potęguję. Natomiast tutaj spotęguję to również, to będę miał dziewięć razy dwa, to jest razy, to jest osiemnaście. Ale to osiemnaście było tutaj ze strony z x, przeniosę na drugą, czyli zmienię znak, że będę miał czterdzieści dziewięć odjąć osiemnaście, czyli x kwadrat to jest trzydzieści jeden, czyli sam x to będzie pierwiastek z trzydziestu jeden. A zatem pole tego prostokąta to będzie trzy pierwiastki z dwóch razy pierwiastek z trzydziestu jeden, a to jest trzy pierwiastki z sześćdziesięciu dwóch. Czy to się da rozłożyć? No nie za bardzo, no bo sześćdziesiąt dwa to jest dwa razy trzydzieści jeden, trzydzieści jeden jest nieparzystą, przez trzy, e, przez trzy się nie podzieli, przez dwa się nie podzieli, przez cztery, przez pięć, sześć, siedem się nie podzieli, czyli tak po prostu zostawimy trzy pierwiastki z sześćdziesięciu dwóch. No dobra, no to wymazujemy i lecimy do następnego. Bok rombu ma długość trzynaście, a jedna z niego przekątnych ma długość dwadzieścia cztery. Bok rombu, czyli przydałby się ten romb. O, hop, jest sobie romb. Yy, tu jest trzynaście i tu jest trzynaście. Yy, jedna z jego przekątnych ma długość dwadzieścia cztery. Jedna z. Oblicz długość drugiej przekątnej. Załóżmy, że jedna, obojętnie która, jedna jest tu, a druga jest tu. Załóżmy, że ta długa będzie to dwadzieścia cztery, czyli to będzie dwanaście i tutaj też będzie dwanaście. W takim razie mamy obliczyć długość drugiej przekątnej. Wiemy, że one się przecinają pod kątem prostym i dzielą się na pół, więc obliczymy sobie tego x tutaj. Czyli wychodzi na to, że trzynaście kwadrat jest równe dwanaście kwadrat plus x kwadrat tak naprawdę. Ale jakbyśmy tego, tej dwudziestki czwórki nie narysowali, to tak byśmy mieli taką sytuację. Czy tu będzie dwanaście, a tu będzie x, to to jest obojętne tak naprawdę. To jest tylko rysunek poglądowy. Tutaj mamy sto sześćdziesiąt dziewięć jest równe sto czterdzieści cztery plus x kwadrat. W takim razie przeniesiemy sobie to sto czterdzieści cztery tutaj na lewą stronę. Będziemy mieć sto sześćdziesiąt dziewięć odjąć sto czterdzieści cztery, to jest x kwadrat. W takim razie x kwadrat to jest dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć, zatem po spierwiastkowaniu x jest równy po prostu pięć. Yy, a my mamy obliczyć długość drugiej przekątnej, czyli druga przekątna, załóżmy e, to jest dziesięć, tak? No bo tutaj też jest x, czyli ten sam x, no to dwa x dają nam dziesięć. Dobra, no to następne.
Hop. Oblicz obwód prostokąta, którego przekątna ma długość pięć, a jeden z boków jest dwa razy dłuższy od drugiego. No to lecimy. Jest sobie znowu prostokąt. Przekątna ma pięć, a jeden z boków jest dwa razy dłuższy od drugiego. No to jeżeli tutaj będzie A, no to tu będzie dwa a, bo ten ma być dwa razy dłuższy od tego, no bo ten jest krótszy, nie? No to tak wypadałoby to mm, rozrysować. W takim razie stwierdzenia Pitagorasa, hop, będziemy mieć dwa a kwadrat, ważny jest tutaj ten nawias, plus a kwadrat po prostu jest równe pięć kwadrat. No, ważny jest ten nawias tutaj z racji tego, że będziemy potęgować cały ten bok. Jeżeli by tego nawiasu nie było, to potęga, potęga dotyczyłaby tylko tego a, a nie może. Powinniśmy potęgować cały bok, czyli wyjdzie nam cztery a kwadrat. W ten sposób mamy dwadzieścia pięć. No to to jest pięć a kwadrat jest równe dwadzieścia pięć, czyli podzielić to na pięć, czyli a kwadrat jest równe pięć. Po spierwiastkowaniu otrzymujemy a jest równe pierwiastek z pięciu. To jest nasze a. A my mamy obliczyć obwód prostokąta. No to jeżeli a to jest pierwiastek z pięciu, dwa a to będą dwa pierwiastki z pięciu, no to obwód tego prostokąta to będzie tak. Hmm, tutaj też mamy pierwiastek z pięciu, to mamy dwa pierwiastki z pięciu, no to tu mamy dwa i dwa, cztery i jeszcze dwa, to jest sześć pierwiastków z pięciu. Dobra, no to następne, ale tu już zmażemy wszystko i hop. No to jaką wysokość ma romb o przekątnych długości dwanaście i szesnaście centymetrów? Ale tutaj tych rombów dzisiaj jest sobie romb. Przekątne były. Hop. Jest sobie jedna, jest druga. Wiemy, że przecinają się pod kątem prostym i przecinają się w połowie. W takim razie szesnaście jest tutaj, no to tu będzie osiem i tutaj też będzie osiem. Natomiast tu będzie sześć i tu też, tutaj też będzie sześć. Mamy kąt prosty osiem, sześć i x. No to lecimy, a obliczyć mamy wysokość tego rombu. No to zaraz będziemy się martwić tą wysokością. E, mamy tak. X kwadrat jest równe osiem kwadrat równe osiem kwadrat plus sześć kwadrat. Więc mamy x kwadrat to jest sześćdziesiąt cztery plus trzydzieści sześć, czyli x kwadrat to jest sto. Pierwiastkujemy, czyli x jest równe dziesięć. W takim razie mamy dziesięć tutaj. I to jest romb, więc dziesięć też jest tu. I żeby obliczyć wysokość tego rombu, zmienię kolor.
to możemy posłużyć się tym trójkątem tutaj obok. Zobaczcie, ta wysokość na czarno, nazwijmy ją sobie tradycyjnie h, to też jest wysokość tego trójkąta tutaj obok dziesięć, dziesięć i dwanaście. A pole tego trójkąta liczylibyśmy jako jedna druga razy dziesięć razy h. W tym wypadku przy takich oznaczeniach. Ale pole tego trójkąta też można by było obliczyć jako jedna druga dwanaście razy osiem. Dlaczego tak? Zobaczcie, że wzór na pole trójkąta to to jest tradycyjnie jedna druga a razy h, no ewentualnie jak ktoś woli to a razy h na dwa. To oznacza, że połowa z iloczynu boku i wysokości. Ale to nie jest byle jaki bok i byle jaka wysokość. To jest wysokość opuszczona na ten bok. W takim razie ta wysokość nasza czarna pada na x dziesiątkę. Czyli wzięliśmy ją do pierwszego pola rombu. Pola trójkąta, sorry. E, tutaj natomiast mamy inną wysokość, czyli ósemkę, która pada na dwunastkę. Też pod kątem prostym, też wychodzi z wierzchołka, więc to też jest wysokość. I to jest użyte tutaj. I w ten oto sposób mamy równanie z jedną niewiadomą, które należałoby rozwiązać. W takim razie jedna druga razy dziesięć to jest pięć i razy h to jest pięć h. Tutaj będziemy mieć jedna druga razy, to się skróci z ósemką, to będzie cztery. Tu będzie jeden, cztery razy dwanaście to jest czterdzieści osiem. Dzielimy to sobie na pięć. W takim razie h to jest czterdzieści osiem piątych. Wyciągamy całości, czyli to będzie dziewięć i trzy piąte, czyli dziewięć i sześć dziesiątych, obojętnie czy dziesiętny, czy zwykły, to już nie gra roli. A my mieliśmy obliczyć właśnie tą wysokość, nic więcej nie trzeba tutaj robić. E, dobra, no to przechodzimy do następnego zadania. E, oblicz obwody narysowanych trapezów. No dobra, weźmiemy sobie chyba każdy z tych przykładów. Hop, hop, hop i hop. To wygląda na trapez prostokątny, bo tu jest piątka, a tu jest kąt prosty. No w sumie ta piątka do kąta prostego nie ma nic, ale ten kąt prosty świadczy o tym, że to jest trapez prostokątny. Tu mamy pięć, tu mamy sześć i tu mamy siedemnaście. W takim razie mamy obliczyć obwody, czyli brakuje nam tego ramienia tu, czyli x. Generalnie to, co wiemy, to że tutaj jakbyśmy opuścili wysokość, to ona też by miała sześć, tak? Bo to jest dokładnie taka sama odległość między tą piątką a tą siedemnastką. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli tu jest pięć, no to to pięć też jest tu. Od kąta prostego do tej wysokości. W takim razie tutaj jest dwanaście. No i mamy trójkąt prostokątny sześć dwanaście x, czyli x kwadrat jest równe sześć kwadrat plus dwanaście kwadrat, czyli x kwadrat jest równe trzydzieści sześć plus sto czterdzieści cztery, czyli x kwadrat jest równe trzydzieści sześć plus sto czterdzieści cztery to będzie sto osiemdziesiąt. Pierwiastkujemy. W takim razie x mamy pierwiastek ze stu osiemdziesięciu. W takim razie pierwiastek ze stu osiemdziesięciu, rozkładamy to sobie sto osiemdziesiąt. Można by było w sumie na trzy sześćdziesiąt, na trzy dwadzieścia, na dwa dziesięć, na dwa pięć, pięć, jeden. Hop, jedna para, druga para, tu będzie trzy, tu będzie dwa, czyli w takim razie to jest sześć pierwiastków z pięciu. To jest nasz x. No i teraz obliczyć obwód, czyli siedemnaście, sześć i pięć, to jest dwanaście, dwadzieścia dziewięć plus sześć pierwiastków z pięciu. Obwód to jest, tak jak mówiłem, siedemnaście plus jedenaście to jest dwadzieścia osiem. O, musiałem się przejęzyczyć. sześć pierwiastków z pięciu jeszcze. I mamy wszystko. Dobra, ja to marzę. Idziemy do podpunktu B. W takim razie jest sobie trapez. Wszystko wskazuje na to, że nie prostokątny. Yy, tu jest piątka, tu jest osiem, tu jest trzynaście i tutaj też jest piątka. Hop, na wysokości jest piątka. I brakuje nam do obwodu tej dolnej podstawy. Tutaj sobie opuścimy tradycyjnie też drugą wysokość, tu będzie piątka. W takim razie ta odległość tutaj między tymi wysokościami też będzie piątką. No dobra, ale tu będzie x, a tu będzie y. No to stwierdzenia Pitagorasa, bo wysokości padają pod kątem prostym. No to lecimy od lewej. Mamy x kwadrat plus pięć kwadrat jest równe osiem kwadrat. No to x kwadrat jest równe sześćdziesiąt cztery odjąć dwadzieścia pięć, bo pięć kwadrat to jest dwadzieścia pięć. Przenoszę na prawą stronę, czyli odejmuję. Trzymam x kwadrat, to jest trzydzieści dziewięć. Czyli pierwiastkuję teraz, czyli mam x jest równy pierwiastek z trzydziestu dziewięciu. trzydzieści dziewięć dzieli się na trzy i to jest trzynaście. trzynaście się już na nic nie dzieli, więc nie rozłożymy tego, więc idziemy dalej. Szukamy y. Y kwadrat plus pięć kwadrat jest równe trzynaście kwadrat. No to trzynaście kwadrat, no to to jest to, sorry. trzynaście kwadrat to to jest sto sześćdziesiąt dziewięć, odjąć również dwadzieścia pięć.
No to y kwadrat to jest sto czterdzieści cztery, sto czterdzieści cztery już dzisiaj padało i po spierwiastkowaniu to jest dwanaście. No to y jest dwanaście, tutaj jest pięć, a to jest pierwiastek z trzydziestu dziewięciu, więc obwód tego trapezu yy, to jest pięć plus osiem, tak, to jest plus. <laughs> yy, to jest osiem plus, plus, plus trzynaście, plus znowu pięć, bo jesteśmy pięć, pięć, osiem, trzynaście, plus jeszcze dwunastka i plus jeszcze pierwiastek z trzydziestu dziewięciu, czyli wychodzi na to, że to się równa. I co się równa? E, tutaj mamy dziesięć, tutaj mamy dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć plus osiem, czterdzieści trzy. Dobra, jeszcze raz, czterdzieści trzy plus pierwiastek z trzydziestu dziewięciu i to jest nasz obwód. I ostatnie zadanie w tej części i zapowiadam niniejszym część trzecią. To będzie ostatni podpunkt właśnie z tej części. W sumie nie ostatni, przedostatni. Mamy jeszcze jeden trapez do zrobienia. Hop, hop i hop. I tutaj sprytnie autor zadania nam dał czwórkę tu na środku, ale wskazał, że to jest kąt prosty, więc luzik. Tutaj mamy pięć. Tutaj mamy pięć. Tutaj też mamy pięć. I tutaj też mamy pięć. No dobra, to, to, to co możemy zrobić, to tą czwórkę sobie przesunąć tutaj. I wewnątrz tutaj wpisać x. Czyli mamy trójkąt prostokątny cztery, pięć i x. No to warto tutaj zobaczyć, jak ładnie, pięknie wyjdzie. X kwadrat to jest plus cztery kwadrat jest równe pięć kwadrat. No to wychodzi na to, że x kwadrat jest równe dwadzieścia pięć. Odjąć szesnaście, bo potęguję i przenoszę. W takim razie x jest równe dziewięć, czyli pierwiastek z dziewięciu to jest trzy. Czyli to jest trzy. W takim razie jak tutaj jest trzy, to tutaj też jest trzy. No to to jest łącznie sześć, a całość ma dziesięć. No to w środku też jest cztery. No to do góry też będzie cztery. W takim razie mamy obliczyć obwód. Ja zmienię kolor i poprawię to, co ustaliliśmy, czyli łącznie tutaj jest dziesięć, cztery było dobrze, pięć, pięć jest ok. W takim razie obwód to jest dziesięć plus dziesięć plus cztery. Dlaczego drugie dziesięć? Bo dwa ramiona mają pięć, czyli łącznie dziesięć. Dobra, czyli dwadzieścia cztery. E, dobra, no to ostatnie zadanie na dziś w tej części to to jest tak. Podstawy trapezu równoramiennego mają długości jedenaście i dwadzieścia siedem. Podstawy trapezu równoramiennego. Trapez, czyli nie prostokąt. E, to tu będzie jedenaście, a tu będzie dwadzieścia siedem. A długości ramion wynoszą czternaście.
Jaką wysokość ma ten trapez? Hmm. Wysokość jest tu. Dobrze jest sobie zrobić do tego rysunek. Wtedy to lepiej widać. I co ustalamy? Równoramienny, czyli ramiona ma równe. Jeżeli opuścimy drugą wysokość, to tutaj w środku między nimi też będzie jedenaście. W takim razie, jeżeli ten, ten środek ma jedenaście, to na, na boki zostaje nam dwadzieścia siedem odjąć jedenaście to jest szesnaście. szesnaście na dwa, bo porówno, no to tutaj będzie osiem. I tutaj też będzie osiem. W takim razie nasza wysokość jest tu i tej wysokości szukamy. W takim razie h kwadrat z twierdzenia Pitagorasa oczywiście. H kwadrat plus osiem kwadrat jest równe czternaście kwadrat. No to h kwadrat to przepisujemy. Jest równe czternaście razy czternaście to jest sto dziewięćdziesiąt sześć. Odjąć sześćdziesiąt cztery to się równa h kwadrat. Mamy odjąć sześćdziesiąt cztery, to to jest sto trzydzieści dwa. W takim razie po spierwiastkowaniu h to jest pierwiastek ze stu trzydziestu dwóch. sto trzydzieści dwa jest liczbą parzystą, więc trzeba spróbować to rozłożyć. Eee, więc będziemy mieć na dwa na dwa to będzie sześćdziesiąt sześć, na dwa to będzie trzydzieści trzy, no i trzydzieści trzy na trzy to będzie jedenaście, jedenaście na jedenaście to jest jeden, ale wyskoczyła nam jedna para. W takim razie pierwiastek ze stu trzydziestu dwóch to są dwa pierwiastki z trzydziestu trzech. Dobra, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj w tym wideo. Jest, będzie jeszcze część trzecia. I do zobaczenia w części trzeciej. Hej!